Cześć, ja jestem Łukasz i witam Was z mojej nory w kolejnym podsumowaniu tygodnia. Co w tym tygodniu właśnie wydarzyło się u mnie? Tydzień był dosyć ciężki, ponieważ kiedy wracałem po pracy, kręciłem dla Was oczywiście materiały, co mieliście także okazję zauważyć na moim kanale. Praktycznie codziennie pojawiał się jeden odcinek South Parka. I w tym tygodniu prawdopodobnie też tak będzie, o ile dam radę, ponieważ teraz kręcę dla Was bloga, później będę robił dla Was materiał właśnie chyba też z South Parka albo z Euro Truck Simulatora, jeszcze zobaczymy. Później muszę iść ogarnąć moją pracę inżynierską z kolegą. I jak wrócę, nie wiem, która będzie godzina i czy będę jeszcze w stanie, ale jeżeli będę, to oczywiście znowu będę kręcił dla Was kolejne materiały. Być może coś tym razem z symulatora farmy sobie nakręcimy. <clears throat> Dobra, ale wracając do tego, co wydarzyło się w tym tygodniu, a więc jak już mówiłem, oprócz kręcenia dla Was materiałów, pracowałem właśnie tutaj nad kolejnym moim vlogiem, który także pojawił się na kanale. Później miałem bardzo ciężki tydzień, ponieważ gdy wróciłem do domu <clears throat> po pracy, także musiałem jeszcze przygotowywać się troszkę do sesji. Miałem tam parę egzaminów, które udało mi się na szczęście wszystkie pozaliczać, pozdawać. Mam już z tym święty spokój. Następnie piątek. Piątek to był dzień bardzo, bardzo ciężki, ponieważ w sobotę miałem imprezę rodzinną, do której musiałem się przygotować, a więc musiałem wysprzątać pokój, wysprzątać całe ogólnie mieszkanie, zrobić zakupy na tą imprezę. Tak więc było kupę roboty. Sobota, no właśnie, sobota, dzień imprezy, a więc kolejny dzień, że tak powiem, może nie stracony, ale nic nie udało mi się dla Was w tym dniu nagrać, w tym dniu zmontować. Jedynie chyba tam pojawił się krótki filmik na temat zapowiedzi właśnie z AIM-a, o ile dobrze pamiętam. No i nie mogłem się doczekać, aż będzie właśnie niedziela. Niedziela, dzień bardzo fajny dla mnie, bardzo szczęśliwy, bardzo udany. W niedzielę poszedłem spać bodajże około chyba w pół do trzeciej w nocy, obudziłem się chyba przed siódmą, ubrałem się, spakowałem się, jechałem oczywiście z kolegami do Katowic na AIM-a. Gdy doszliśmy, przeraziła nas po prostu ta kolejka, która tam była i ten deszcz, który zaczął padać. Staliśmy bodajże 3,5 godziny w kolejce. No, coś koło 3,5 godziny, bo przyjechaliśmy koło 9, a weszliśmy gdzieś po 12.
Oczywiście padało cały czas, cali byliśmy przemoczeni, w ogóle już chcieliśmy się zbierać do domu, ale gdy weszliśmy do środka, zostało nam to wszystko w 100%, że tak powiem, zrekompensowane. Cóż tam były za piękne, że tak powiem, no właśnie, panie to swoją drogą, ale pięknie zrobione stoiska, boksy, na których właśnie mogliśmy sobie pograć, czy to w Counter Strike'a, Global Offensive, czy to też w LoLa, był także też StarCraft. Co jeszcze tam było bardzo, bardzo fajnego, co mi się spodobało? Był taki duży 50-calowy telewizor, na którym sobie właśnie można też było pograć w Ghosta, na takim dupnym 50-calowym telewizorze. Po prostu efekt masakryczny, że tak powiem. No i co więcej, udało mi się tam spotkać właśnie ze znajomymi, których znałem tylko właśnie z internetu, a nigdy w życiu nie widzieliśmy się jeszcze na oczy, więc mieliśmy okazję się razem spotkać, pogadać. Spotkałem także się właśnie ze streamerami, takimi z górnej półki, którymi też właśnie chciałem się zobaczyć. Może nie z wszystkimi, bo na przykład Roya ani Roka, czy też Seta nie widziałem. Podobno Rojo gdzieś pił, z tego co słyszałem, tak więc no, może akurat nie było mi go dane zobaczyć, ale spotkałem się na przykład z T-Voltem, spotkałem się z Brunecią, więc dla mnie to był event ogólnie bardzo, bardzo udany. Wielu z Was mnie pytało, czy widziałem takiego streamera, takiego streamera. Ja sobie tak myślę, no kto to kurwa jest? W ogóle, że tak powiem, nazwisk ani twarzy nie kojarzyłem. Co więcej, urzekła mnie cała ta sceneria, która była dokładnie tam na środku, że tak powiem, spotka przygotowana. Było także właśnie tutaj takie auto, bodajże Porsche to było, ze specjalną hydrauliką, w którym jak się siedziało, był taki specjalny symulator pod to. I po prostu jeżeli się jechało tym samochodem już, to było czuć jakieś różne takie, nie wiem, zakręty, jak na przykład jeżeli gdzieś się uderzyło, to <clears throat> ta hydraulika, która była właśnie tutaj w nim podmontowana, sprawiała to, że były właśnie takie fajne, fajne odczucia. Czy były jakieś minusy na IEM-ie? Ogólnie nie, aczkolwiek dla mnie było za mało punktów, że tak powiem, gastronomicznych, bo ja widziałem bodajże 3, których kolejka była taka, że no 15 minut trzeba było stać, że tak powiem, spokojnie. Ogólnie jak dla mnie event bardzo, bardzo udany, dla moich znajomych również. Na pewno wybieramy się w przyszłym roku. Żałuję tylko, że mogłem być z wami właśnie tylko w niedzielę, bo chciałem być także w piątek, ale w piątek miałem przygotowania do imprezy rodzinnej, a w sobotę była ta impreza, więc też, że tak powiem, za bardzo wyrwać się nie mogłem. Ostatnio miałem dużo problemów właśnie, gdy kręciłem dla was materiały z South Parka, pewnie macie też to okazję zobaczyć.
Z oświetleniem mojej postaci, że tak powiem. I kupiłem sobie ostatnio taką żarówkę, o której chciałem zrobić unboxing, ale potem sobie myślałem, na chuj będę robił tego unboxing. Pokażę Wam to w podsumowaniu tygodnia. Taka sobie tutaj żaróweczka, o tutaj do kamerki pokażę, z firmy Osram za jedynie 20 zł, bodajże, czy tam 22, która sprawiła właśnie, że te materiały wyglądają dużo, dużo lepiej. Nie jestem już taki przyciemniony, albo też na przykład jak było na początku, że na początku byłem jasny, później jak za oknem mi się ściemniło, no to ja też byłem cały, cały czarny. Teraz już tego, że tak powiem, efektu albo też tego fejka nie ma. Ta żarówka daje bardzo duże światło. Ma tutaj zaledwie 11 W, 11, tak, dokładnie 11 W, ale no właśnie, ale jej moc, nie, przepraszam, 23 W ma, ale jej moc po nagrzaniu się osiąga 112 W, co dla mnie jest, że tak powiem, dosyć bardzo wystarczające. No i tak w sumie minął mi ten tydzień. Oczywiście głównie nastawiałem się na IEM-a, o którym już Wam mówiłem. Co w tym tygodniu tak na szybko? Oczywiście będę dalej kręcił South Parka, o ile będę miał tylko czas. Będzie także Euro Truck Simulator i Simulator Farmy, a więc te serie dalej będą, dalej będziemy je kontynuować. Gdy skończę South Parka, pewnie będą jakieś nowe. Na razie, jak już mówię, no nie dam rady, ponieważ mam, że tak powiem, ciężki, ciężki tydzień. W piątek mamy targi edukacji, a więc też niestety będę miał, że tak powiem, ograniczony czas. Muszę jeszcze zrobić parę poprawek do pracy inżynierskiej, oddać to. No i mam nadzieję, że już to będą ostatnie poprawki i będę miał już w tym święty spokój. To tyle w tym podsumowaniu tygodnia. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Hejos!